Dzwonię do ciebie. Hejo, no cześć!
Siema. Siema.
Hejka, co tam u ciebie słychać? Opowiadaj.
Bardzo, bardzo dobrze wszystko. Nie, nie ma mnie w Warszawie, więc jest w miarę bezpiecznie. Nie no, spoko jest, odpoczywam sobie, regeneruję się i w ogóle takie rzeczy. A jak u ciebie?
No właśnie, a jak spędzasz ten czas?
Bo
<laughs> Co porabiasz, żeby zabić nudę?
no to jest bardzo trudne pytanie w ogóle. <laughs> Powiem już takie na początek trudne pytanie.
<laughs>
No nic, do rodziny sobie jeżdżę, coś tam próbuję nagrywać jeszcze, robić zdjęcia w miarę regularnie, montuję filmy na YouTube, bo mi na YouTube zajmuje strasznie długo montowanie filmów, na przykład montuję filmy po 7 godzin i żeby to sobie rozbić, a i tak jak zawsze robię to na ostatnią chwilę, to na przykład robię to noc przed publikacją, czyli siedzę całą noc, śpię 3 godziny, bo już tak było 3 tygodnie pod rząd, że montowałem filmy z soboty na niedzielę.
Ło.
W sobotę na przykład wieczorem zaczynałem, kończyłem koło 4 w nocy, godzinkę coś porobiłem, szedłem spać na 4 godziny, wstawałem, załatwiłem miniaturkę i o 15 zwykle był film. Więc zwykle w sobotę na niedzielę mam taki <laughs> ciekawe rzecz do roboty. No, ale ogólnie.
No ja też zawsze tak robię. <laughs> Na ostatnią chwilę.
<laughs>
Dzisiaj właśnie mi się coś bardzo wykrzeczyło, bo chciałam coś zrobić na ostatnią chwilę i przez to straciłam właśnie live z wczoraj, bo nagle mój komputer odmówił dostępu pobrania live'ów. Nie wiem dlaczego, nie wiem, co się w ogóle wydarzyło.
Wow.
No.
Dobra. No i co tam u ciebie, Natalia? Powiedz mi, co tam u ciebie w Warszawie?
U nas spoko, wiesz, no my w ogóle nie wychodzimy z domu, tak totalnie, nawet tylko wynieść śmieci, nawet do sklepu nie wychodzimy.
Hmm?
Wszystko zamawiamy przez internet, więc jakby tak to wygląda.
Ale zakupy też normalnie?
No, zakupy robimy przez Glovo. To jest taka ta apka, co tam przywożą właśnie jedzonko.
A, no, tak, wiem. To się z Maxem byliśmy przez chwilę, jak się Glovo zmieniło, bo to było wcześniej.
Oj, coś straciło?
Oj, coś przerwało, dobra, nie bo muszę internet tutaj podłączyć.
No, coś przerwało.
Wcześniej Glovo to była jakaś pizza portal, coś takiego. I jak Glovo weszło, to od razu z Maxem chcieliśmy zamawiać już do mieszkania, nam się iść nie chciało do sklepów. A ja stwierdziliśmy, że
No Maxa, ale w ogóle to jest takie tak jakby przyjazna aplikacja i w ogóle tak wszystko szybko się tam ogarnia.
wiesz co, tak, ale na początku jak ona weszła, to nie było wszystkich produktów, które my chcieliśmy zakupić. I
Tak, w ogóle wczoraj zrobili aktualizację i dodali po prostu prawie wszystko. Z Biedronki można prawie wszystko zamówić. <laughs> Więc zarąbiście.
no, bo właśnie jak wtedy byliśmy, to było tak mało rzeczy, że nam się po prostu już nie opłacało. W sensie, bo chodzi o to, że to niby nie jest takie drogie w przywozie, ale produkty są droższe.
W którymś sklepie zauważyliśmy, że produkty są droższe i przez to jakby nie było też tylu produktów, ile chcieliśmy i w ogóle jakby nie korzystaliśmy na początku.
Tak, to prawda.
Gdzie Oliwier? Oliwier jest na dworze i się bawi.
O. <laughs> Słuchaj, Kamil, mam do ciebie parę pytań, a oprócz tego też widzowie mają do ciebie pytania i jeszcze dodatkowo mam taką grę tutaj, którą chciałabym z tobą zrobić.
No.
Więc
O wow, ja się stresuję teraz, bo ja myślę, że to będzie taki po prostu live, a tutaj widzę pełne przygotowanie w tym wszystkim.
<laughs> no, zobaczymy, zobaczymy, jak to wyjdzie. Na początek w ogóle chciałam się ciebie zapytać, bo wszystkich się pytam, chociaż w sumie już kiedyś o tym rozmawialiśmy, ale no pewnie część osób nie oglądała tego filmu. Jak się zaczęła w ogóle twoja przygoda, wtedy jeszcze w sumie z Musical.ly? Jak to się stało, że w ogóle zaczęłaś nagrywać?
Moja koleżanka kiedyś nagrywała i zobaczyłem u niej na Instagramie takie coś, to miało jakby logotyp Musical.ly i mówię, jakieś fajne, co się dzieje?
<laughs>
I mówię, ściągnę, zobaczę. Ściągnę, zobaczę, a no jakoś tak wyszło, że po prostu zacząłem nagrywać i nagle zaczęło przychodzić mi więcej obserwujących i tak już stałem się sławny po prostu, tak to wygląda.
I nagle przyszedł fame.
Tak, nagle wszystko przyszło i
W ogóle oglądałam sobie wczoraj twoje stare TikToki, tak sobie zjechałam mega, mega do dołu, w ogóle ile filmów musiałam przelecieć, to oh my god, to było strasznie dużo.
no, ale i tak dużo poblokowałem, bo te pierwsze, które pewnie widziałaś, to nie są pierwsze, bo pierwsze ja poblokowałem, w sensie są prywatne, nie usunąłem ich, ale są prywatne.
<laughs> Ale no i dużo lip-syncu na początku było u ciebie, praktycznie w ogóle, no nie?
No bardzo,
Cały czas to był lip-sync.
tak, lip sync i wtedy było, że im nagrasz to w ciekawszym miejscu, to miałeś jakby więcej lajków. Jak na przykład nagrałem na jakiejś drabinie czy coś, to od razu miało więcej lajków niż na tak normalnie.
Tak. Ale w ogóle jaka tam była aktywność, w sensie na przykład film miał 100 tysięcy wyświetleń i 70 tysięcy serduszek.
Tak, bardzo dużo.
A ja tak wow, wow, ale w ogóle przecież jak to? Teraz to w ogóle, bo to jakby miał 70 tysięcy serduszek, to przynajmniej by miał pewnie z pół miliona wyświetleń.
No, z pół miliona musiałbym mieć, 400 tysięcy na pewno.
Dlatego ja mówię, wow, ale aktywność, to się działo kiedyś. <laughs> A tworzenie jakiego kontentu sprawia ci największą radość?
Mi sprawia teraz, sprawia mi tego kontentu, który ma najwięcej u mnie lajków, czyli jak na przykład zobaczę, że film mi dobrze poszedł jeden, to ja mam teraz takie coś, że to jest, wiem, że to jest złe dla niektórych twórców, ale ja na przykład z tego bardzo korzystam, dlatego że jak zaczęło mi tak bardzo na moim koncie promować to takie przeskakiwanie piosenek, to na lewo i prawo, że tam
Tak, to rozmawialiśmy o tym kiedyś, no.
tak, że pod jednym mam tam 10 milionów wyświetleń i to jest mój sound i ja stworzyłem taki sound, gdzie tam nagrało 80 tysięcy ludzi pod to.
I wtedy zobaczyłem, że mi zaczęli strasznie promować, to nagrałem łącznie chyba z 20 filmów takich i każdy jest wypromowany, każdy, tylko jeden chyba nie był i go usunąłem, ale każdy był, w sensie mam teraz takie zachowanie, że jak widzę, że coś jest promowane, to nagrywam tego jak najwięcej, że dopóki mi tego nie utną, czyli jakby, żeby jak najwięcej z tego skorzystać.
Wow. <laughs>
Jak na przykład teraz z Oliverem mi najwięcej bardzo promowali, to nagrałem teraz z nim, to chyba z 10 filmów już jest chyba, no ale ludzie strasznie chcieli z nim filmy, w sensie pisali nawet do mnie na Instagramie, że chcą strasznie z nim filmy i że po prostu, żeby z nim więcej nagrywać.
Widziałam.
No i teraz kiedy zaczął mi ich ucinać, więc mam jeszcze w zapasie kilka, ale czekam po prostu na lepszy moment. Teraz w ogóle TikTok dużo rzeczy odwala.
Czyli po prostu... <laughs> Czyli po prostu nawet może nie to, co TikTok gdzieś tam promuje, ale to, co się podoba ludziom, no bo jednak skoro się tak ogląda, to znaczy, że jakby największą radość sprawia ci po prostu, kiedy inni cieszą się i chętnie oglądają twoje wideo.
Tak. Tak, kiedy właśnie inni, kiedy jest jakby ten odzew, jest dużo wyświetleń i w ogóle to bardziej mnie to cieszy, bardziej motywuje tych filmów, ale tak prywatnie w sensie sobie założyłem konto MES, żeby sobie wstawiać takie filmy, które lubię już, no to no slow-mo najbardziej, takie aestetyki najbardziej uwielbiam nagrywać, bo jakoś mi tak artystycznie w ogóle, potrafię się jakoś artystycznie wyżyć w takich filmach i bardzo mi się je przyjemnie robi i potem ogląda, to jest jakby super.
Mhm. No właśnie, kiedyś dużo takich filmów było na twoim profilu.
Tak, bo kiedyś promowali je i ich też nagrywałem bardzo dużo, bo kiedyś nawet z początkiem dużo nagrywałem, dlatego no TikTok, dużo odzew był strasznie ludzi dzięki temu, a teraz też bardzo kiedyś estetyki były popularne, ten hashtag aesthetic jest bardzo, bardzo popularny, on w ogóle dużo wtedy przynosił ludzi, jak się pod filmikiem go użyło, to dużo ludzi po prostu przychodziło dzięki temu, ale ogólnie jest jakby, te filmy są super, uważam, że są jakby przepiękne i są super.
Mhm. O. A co uważasz za taki swój największy sukces, jeżeli chodzi o TikToka, o twoje, znaczy może nie tylko o TikToka, po prostu o nagrywanie. Dzięki...
Jak wbiję milion, to będzie mój największy sukces, czyli już niedługo.
O, też niedługo, to czekam.
Już niedługo, ale to będzie największy, tak myślę. W sensie bardzo mnie na przykład ucieszył film, który ma tam prawie 20 milionów wyświetleń i to jest z Patrycją, siostrą Sabinicy, to chyba Patrycją.
Tak, Spatik. Mhm.
Patrycją, właśnie nie pamiętałem, czy Patrycją, czy Pauliną, ale Patrycją. To on ma właśnie tak dużo wyświetleń, szczególnie, że ja go wymyśliłem dosłownie na poczekaniu, bo to jest ten film, że jakby się robi ludziom, że na przykład ucina się tego żelka, żeby takie miłe gesty jakby robić dla nich, a ja zrobiłem wszystko odwrotnie, że ja sobie to robiłem i się tak wypromował, że ten film mi niesamowicie pomógł w dobiciu miliona, bardzo mi pomógł.
A, no, no, no. Wow. To się cieszę, kurczę, w końcu, naprawdę. <laughs> Mega się cieszę.
No, w sensie, no, to tak myślę. Teraz to mnie cieszy najbardziej, to myślę, że filmy na YouTubie, w sensie strasznie polubiłem nagrywanie i robienie ich, więc staram się jak najwięcej robić i no zobaczymy, jak w przyszłości to wyjdzie.
No właśnie, a gdzie się widzisz tak za 2, 3, 4 lata?
Znaczy ja bym chciał to influencerstwo ciągnąć jak najdłużej, tylko się jak najszybciej, najlepiej rozwijać. Też jest tam kilka pomysłów takich późniejszych i tak dalej, i tak dalej, więc to wyjdzie gdzieś w praniu. Ale na pewno no, na influencerstwie jakby no, dopóki bym mógł, to bym ciągnął. Potem jakieś inwestycje czy coś bym wymyślił. W sensie mam bardzo dużo pomysłów, tylko czekam na po prostu jakby realizację ich i właściwy czas.
Super.
Ale też myślę, że potem też content może zmienia jakby dla starszych, jeżeli tak przyjdzie taki czas, albo po prostu
No właśnie, a co masz na myśli mówiąc content dla starszych? Czyli co miałbyś wtedy w planach do nagrywania?
o tym jeszcze nie myślałem, ale myślałem, żeby nie być, ja i tak staram się już nie być taki niesamowicie family friendly, jaki byłem kiedyś, bo kiedyś byłem niesamowicie bardzo, że żadnego przekleństwa, nic, nic, a stwierdziłem, że chcę być taki naturalny po prostu.
Mhm. Mhm.
Jeżeli ktoś będzie chciał mnie oglądać, w tym, że jestem nawet trochę czasami za bluźny czy coś, to po prostu uważam, że taki jestem i tak po prostu mi się wygodnie po prostu nagrywa. I te materiały na przykład czasami są o wiele bardziej śmieszniejsze dzięki temu. Ale no nie wiem, coś musiałem pomyśleć. Właśnie tak sobie powiedziałem, że dla starszych, ale co konkretnie bym nagrywał, to jeszcze nie wiem. Może jakieś porady, nie wiem, musiałem pomyśleć. Coś, co pewnie by się klikało w tym danym czasie.
Super.
Jakby wiesz pewnie sama, jak to szybko się zmienia wszystko, więc nie da się określić, co będzie za 2 lata, co będzie za miesiąc na pewno.
To prawda. W TikToku to się bardzo szybko wszystko zmienia.
Tak, to zmienia z dnia na dzień.
A jakie masz rady dla początkujących twórców?
Niesamowite jest.
Jeżeli ktoś chciałby zacząć nagrywać i robić to na poważnie, to uważasz, że co powinien wiedzieć i jakie cechy powinien mieć?
Ja bardzo uważam, uważam po prostu, że jakby nawet nie chodzi o samo nagrywanie, bo każdy ma rady typu dobre światło, coś tam, ale to jest takie gadanie po prostu, jakby każdy to wie i każdy, jak ktoś będzie chciał to robić, to to zrobi, jak będzie chciał mieć poważne jakby takie mocniejsze jakby produkcje, takie nawet na TikToka coś takiego to będzie miał, jeżeli sam będzie chciał się doskonalić, ale uważam, że najważniejsza w ogóle w influencerstwie jest odwaga do tego. Nic nie jest tak ważne jak odwaga i odważenie się w ogóle zrobienie tego i nie przyjmowanie krytyki ludzi.
To prawda.
Szczególnie internetowo ja na przykład nie mam problemów, ale miałem duży problem prywatnie z ludźmi, jak miałem krytykę ludzi prywatnie, a teraz jak mam tak wysoką samoocenę, że myślę, że bardzo by trudno było mi ją zachwiać.
To dobrze. To jednak gdzieś tam cię to wszystko podbudowało, co się wydarzyło.
Bardzo, w sensie kiedyś byłem o wiele bardziej skryty i taki bardziej nieśmiały od niektórych rzeczy, a teraz tam wywalone.
<laughs> Słuchaj, mam tu jeszcze pytania od widzów, które zadawali na Instastory. Są naprawdę mega ciekawe i w ogóle zobacz, jak jest ich dużo. <laughs> Dobra, to lecimy.
Wow.
<laughs> Gdzie mieszkasz? Pyta FP Kleodon.
W Warszawie.
W Warszawie, okej.
Teraz już w Warszawie.
<laughs> Aleksandra Gryszkowska, jak stałeś się sławny? W sumie trochę o tym opowiedziałeś, że po prostu to dzięki TikTokowi.
Tak, że... Znaczy w sensie ja po prostu uważam, że mądrze podchodzę do tych aplikacji i widzę, jeżeli coś się klika, to po prostu to nagrywam, bo kiedyś byłem taki właśnie, że swój content, że nie będę robił cringe'u, że po prostu będę nagrywał to, co mi się podoba, ale czasem stwierdziłem, że twórcy, którzy tak twierdzili, się po prostu na tym zgubili i jeżeli się nie nagrywa to, co jest popularne, to, co jest trendem, to ludzie nie będą chcieli tego nagrywać. W sensie można być osobą, która nagrywa jakieś porady, niesamowite, ładne filmy, ale mi nie o to chodzi, bo mi sprawia przyjemność to, jeżeli od ludzi jest wielki odzew, mi to największą przyjemność sprawia i to nawet gdyby to były filmy, które mi się osobiście, na przykład te przeskakiwanie piosenek mi się to totalnie nie podoba, ja tego totalnie nie lubię, mi to się aż źle nagrywało, ale wiedziałem, jaki jest dzięki temu odzew i dzięki temu po prostu więcej jakby mi też obserwujących przybywa, co mnie o wiele bardziej cieszy, więc nagrywałem aż niektórym ludziom na początku, bo z końcem zaczęło się już trochę ludziom nudzić, gdzie tych filmów było 20, to się nie dziwię.
<laughs>
Albo zgubiłem, Boże, zgubiłem myśli, ale chodzi mi o to, że jakie było pytanie? <laughs> Jakie było pytanie?
Chyba wyszliśmy od tego, jak stałeś się sławny i po prostu gdzieś zabrnęliśmy.
A, no to po prostu trzeba nagrywać to, co się ludziom podoba i takie te trendy na różnych portalach, albo jak najlepiej doskonalić swoje materiały, a z czasem po prostu wprowadzać swoje własne jakby pomysły do tego, jak już będzie dużo osób.
No właśnie, a może receptą jest właśnie mieszanie tego, czyli trochę tego, co się bardzo ogląda, a jednak gdzieś tam między tym wszystkim publikować też te treści, które sprawiają tobie największą przyjemność.
Tak, Tak. Ja też takie coś robiłem i robię w dalszym ciągu, dlatego właśnie na koncie MES jakby wstawiam tylko rzeczy, które mi się jakby podobają, plus jakieś takie luźne tańce i tak dalej, gdzie na normalne konto tego nigdy nie wstawił. Ale na normalnym koncie staram się utrzymać jak najbardziej taki content, nawet powiedziałbym jakiś globalny, w sensie takie treści, gdzie w sensie ja w ogóle nagrywam dużo do polskich na przykład, w sensie ja dużo na przykład jak teraz nagrywam głosówek, piosenki też były niektóre polskie, to mi dużo to sprowadza Polaków, ale strasznie po tym milionie chciałem sobie zmienić content na bardzo globalny.
Okej. No zatrzymam kciuki, żeby się udało.
I takie mam właśnie...
<laughs> Misia 049 pyta, jakie masz hobby, czyli co poza nagrywaniem na TikToku?
<laughs> Właśnie o dziwo na przykład robienie zdjęć sprawia mi wielką przyjemność i w ogóle przerabianie ich i taka zabawa zdjęciami.
A.
Ja też jestem, chwilę chodziłem do szkoły fotograficznej, więc coś tam nieco liznąłem tematu. I jest jakby spoko dzięki temu, że, znaczy powiedziałem, że tak właśnie obróbka wideo i fotografia to takie hobby, w sensie tak, myślę, że tak, myślę, że to właśnie.
Olusia Żak 10 pyta, od ilu lat masz TikToka?
To jeszcze Musical.ly może, to od 3, ale od 4, ale na poważnie nagrywam od 2 lat, tak na poważnie, poważnie.
Okej, czyli na początku, czyli kiedy był ten moment, gdzie to wszystko tak nagle zaczęło rosnąć?
Kiedy zacząłem na poważnie nagrywać? Myślę, że kiedy zacząłem zarabiać z tego, co robię, to wtedy sobie stwierdziłem, że przykładam się do tego i zaczynam tak na serio to robić, bo wcześniej to po prostu było takie dla żartów i tak dalej, ale jak zobaczyłem, że to można zarabiać kwotę, to stwierdziłem, że chcę mieć jak najlepsze materiały.
Okej, czyli to jest jakby twój...
Jakby też reklamodawcy patrzą na to, jakie kto ma materiały i jak się stara w tych filmach, więc stwierdziłem, że to ulepszyć i no żeby po prostu jak najwięcej jakby jednak z tego mieć zysków też, bo też o tym myślałem.
Sudolega pyta, czy myślałeś, że osiągniesz tyle, gdy zakładałeś Musical.ly? No TikToka, ale Musical.ly jeszcze wtedy.
Wiecie, ja nie lubię takich pytań strasznie, dlatego że dla mnie jeszcze nic nie osiągnąłem i ja dopiero chcę coś osiągnąć, więc jakby nawet ten milion to dla mnie nie jest jakieś niesamowite osiągnięcie, to jest po prostu dla mnie takie spełnienie tego, że już mam tą liczbę, ale że to nie jest jeszcze dla mnie takie osiągnięcie, osiągnięcie, bo tak naprawdę takich influencerów jak ja jest wielu, a nawet lepszych, więc jak będę w czołówce, to wtedy będzie dla mnie dopiero osiągnięcie, dopiero wtedy będę mógł mówić.
<laughs> Okej. Okej, bardzo mądre podejście. To naprawdę było super, co powiedziałeś. Z tym się zgadzam po prostu w 100%, że jakby warto mieć właśnie taki sposób myślenia. Zosia 321 pyta, 3 rzeczy, które zabrałbyś na bezludną wyspę. Co by to było?
Jedzenie pewnie, jakąś wodę i pewnie jest jedną osobę do pomocy. Tak myślę, że jedzenie, żywność, jakąś osobę do pomocy, żeby mi pomogła tu ratować się i w ogóle nawet nie musiałem mieć telefonu za bardzo, chociaż tam uzależniony troszeczkę.
<laughs> O!
Ale tak myślę, że jakąś osobę, żeby nie zgłupieć tam, jakieś pożywienie i może jakieś materiały takie. Coś bym wymyślił na pewno.
Zosia pyta, jakie jest słowo, które najczęściej używasz?
W ogóle chyba, albo ogólnie. No nadużywam trochę tego słowa, jak mówię, tak odpowiadając na pytania, bardzo nadużywam tego słowa, tak mi się wydaje. A tak to chyba nie mam takiego słowa, którego bym tak jakoś bardzo nadużywał i go często mówił.
Okej. Twoja najśmieszniejsza przygoda na TikToku? Moskowicz Oliwia pyta.
Kurczę, nie mam chyba czegoś takiego. Najśmieszniejsza? Nie, w sumie nie wiem, jak to powiedzieć, bo jakby nie było chyba nic takiego, że było tak niesamowicie śmieszne na tej samej aplikacji. Nie wiem, jak to powiedzieć, bo chyba nic takiego nie było. Jakby <laughs> doszło do eventów, no to na eventach się zdarzyło dużo takich rzeczy, ale na samej aplikacji to nic takiego nie ma.
<laughs> Czekaj, spojrzę jeszcze na pytanie, które ludzie zadawali tutaj w czasie rzeczywistym. O, wasze najgłupsze nawyki.
Masz jakiś taki głupi nawyk? Nie wiem.
Ja na przykład bardzo gryzę długopisy. Ja długopisy bardzo gryzę i w ogóle takie plastikowe rzeczy do pisania.
Prawda.
Strasznie dużo tego gryzę i bardzo. Albo obgryzanie paznokci. Obgryzanie paznokci i na przykład mam się taki nawyk.
O nie, to paznokcie nie, ale długopisy faktycznie.
I ja bardzo gryzę, na przykład gryzę słomki. Ja słomki potrafię całe zgryźć i na przykład wypluwam do kubeczka, ale ja potrafię całe słomki na przykład jeść, dlatego że ja po prostu chronię żółwie tym sposobem, tak naprawdę. I na przykład zawsze muszę mieć w ręce telefon i jak nie mam telefonu w ręce albo chociaż nie wiem, gdzie jest, to się czuję już tak średnio. W sensie muszę wiedzieć po prostu, gdzie jest, albo mieć chociaż go w ręce na przykład.
No to chyba nie tylko jakby twoje takie zmartwienie, tylko wszystkich, bo generalnie
Tak, dużo osób telefon.
no to prawda. Słuchaj, przejdziemy teraz do gry. Mam tutaj teksty popularnych piosenek z TikToka i będę je losować i chciałabym, żebyś je dokończył.
O matko.
I chciałabym, żebyście wy też się z nami bawili i pisali tutaj na czacie.
O Jezu, totalnie.
<laughs>
To jest, wiesz co właśnie kiedyś myślałem, że bo są takie całe odcinki o takich ludziach, którzy mam dokończyć piosenek. Ja wtedy mówiłem, że ja totalnie nie chcę tego robić, bo ja totalnie nie znam piosenek, w sensie nie potrafię za bardzo tak na poczekaniu. I totalnie ja takie piosenkowe rzeczy to jestem tak słaby strasznie w takie rzeczy, to jest masakra.
No dobra, zobaczymy, że wcale nie jest tak źle, ale może widzowie podpowiedzą. Dobra, uwaga, to losuję pierwszą.
Jezu, ja się boję teraz, Boże!
<laughs> Chcę unosić się na wietrze.
Dobra, Roxana, wiem, tylko... Ale czy...
<laughs>
Dobra, teraz muszę pomyśleć. <laughs> Czy tam jest mogę być kim zechcę? Czy to jest wcześniej, czy później?
Tak, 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 dobrze, jest, dobrze.
Dobrze.
Widzisz, wcale nie jest tak źle.
Dobra, super, jest chociaż dobrze.
<laughs> Dobra, lecimy dalej. Kolejna. Ej, przejmujemy YouTube. <laughs>
Dobra, no wiem, tylko... Dobra, ekipa, na pewno ekipa, dobra, super, tylko... Robimy co chcemy dalej jest i coś tam, coś tam.
Tak, a wy macie ból.
Tak, super. No właśnie.
<laughs> No właśnie.
Super.
Dobra, lecimy. Widzisz, jak ci dobrze idzie. Lecimy z kolejnym. Chcę pokonać cały strach, lecz...
Tego nie znam. Nie mam pojęcia nawet, kto śpiewa.
A wy znacie?
Nie mam totalnie pojęcia. Możecie napisać, bo ja totalnie nie mam pojęcia.
<laughs> A wy znacie? To był kiedyś taki challenge na TikToku i to śpiewa taki pewien zespół stworzony z 4 chłopaków. <laughs>
Możecie pisać, bo ja totalnie nie mam pojęcia.
Chociaż jeszcze raz?
Chcę pokonać cały strach, lecz... Chcę pokonać cały strach, lecz...
Nie mam totalnie pojęcia. Myślę cały...
Myślę cały czas, czy ty też tak masz.
Aha, myślę cały czas masz.
<laughs>
O, dobra, to już wiem.
Dobrze, dobrze. <laughs> Ktoś napisał. Dobra, lecimy z kolejnym.
Totalnie nie miałem pojęcia.
<laughs> Uwaga. Zawsze chciałem ciebie mieć.
Boże, tu jakieś jeszcze trudne te piosenki.
<laughs>
To jest znowu jakaś polska... Czy to było coś z TikToka? Czy to było na TikToku chociaż?
Tak, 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 tak.
Na pewno nie będę tego znał.
To jest piosenka pewnego rapera.
O Jezu, to już...
Nazywa się Smolasty.
Oj, to super, na pewno nie będę znał, szczególnie, że nie słucham polskiego rapu.
Zawsze chciałem ciebie mieć.
Kochani, napiszcie, błagam tutaj. Napiszcie tutaj, bo ja nie mam pojęcia.
O nie, ktoś napisał rym do tego.
<laughs> Przeczytałem to.
Dobra. Dobra. Zawsze chciałem ciebie mieć i chyba tutaj nikt nie odpowiedział. Moje słowa to nie fake.
Każdy pisze tylko, czy ty tak masz.
<laughs>
Dobra, super, ja tego nie znałem. Natalia, proszę skończmy jak najszybciej ten konkurs, bo ja tutaj wyjdę po prostu.
To był fake love. <laughs> Dobra, widzę, że tutaj bardzo kreatywne odpowiedzi powstają. Uwaga, kolejne.
Tak, widzę.
Niepotrzebnie teraz tylko tracę czas. To był hit, który też zaczął się od... To była piosenka, której trend zaczął się od Kingi Sawczuk, od Kompleksiary.
Jeszcze raz przeczytaj.
Niepotrzebnie teraz tylko tracę czas.
Totalnie nie mam pojęcia. Totalnie, po prostu.
Zaczyna się telefon dręczy mnie.
Totalnie nie mam pojęcia, Natalia. Nie mam pojęcia. Ja tak bardzo nie słucham polskich piosenek, że dosłownie znałem tylko Roxanę, bo Roxanę jakby słucham. No i ekipa, no bo...
Jest, piszą dobrze, dobrze, nic tu po mnie, skoro lepiej wiesz niż ja. Dobrze.
Dobrze, dzięki za pomoc, kochani, bo ja nie mam totalnie pojęcia.
<laughs> Pomogli. Dobra, lecimy z kolejnym. Chodzę dziś znów tobie po głowie.
To jest Cleo, to jest Cleo, to jest Cleo.
Tak! <laughs> Yeah!
To nie jest jakieś tam coś tam tup, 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 coś tam?
Za krokiem krok, tak, tup, tup, tup.
A, dobra.
<laughs> Dobrze.
Dobra. Git.
Dobra, lecimy z kolejnym. Już chyba ostatnie będzie. Szampan wylewa się.
Ja wiem, tylko że kurczę, ja wiem, jaka to jest piosenka. To było na TikToku, to jest takie wiralowe na TikToku strasznie.
Tak, to prawda.
Tylko kto to śpiewa? To jest dobre pytanie.
Sanah.
To mi dużo pomogło teraz. Teraz tak,
<laughs>
jeszcze raz przeczytaj.
Szampan wylewa się.
No kurczę.
O, wszyscy piszą szampan, szampan, szampan.
Dobrze, tylko piszę dalej tekst, kochani, bo ja wiem, że to jest...
<laughs> Napisali, napisali. Dust mogę wznieść.
A, dobra.
<laughs>
Nigdy tego nie nagrałem, a nigdy nie słuchałem tej piosenki normalnie, więc sorry, kochani. Tak.
Dobra, słuchaj, Kamil, twój wynik to dwie dobrze.
Dwie dobre, git.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I pięć, gdzie byłeś blisko i widzowie podpowiedzieli.
No tak. Chociaż autorów niektórych powiedziałem.
Słuchaj, Kamil, bardzo ci dziękuję, że byłeś tutaj ze mną na live'ie. Było mi naprawdę mega miło.
Dziękuję wam bardzo, za zaproszenie też bardzo dziękuję. I co? I mam nadzieję, że widzimy się niedługo gdzieś na żywo. <laughs> By było super.
Też mam taką nadzieję, że jak najszybciej uda się spotkać. <laughs> Dzięki wielkie.
Dobra, to dzięki wielkie, pa pa!